Kryzys wprawdzie nadchodzi wielkimi krokami, ale potężne inwestycje rządowe nie będą zawieszone, a na pewno nie budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Premier Mateusz Morawiecki nie ma wątpliwości, nikt nie zastopuje wielkich inwestycji publicznych. A na pewno nie rząd, mimo wielkiego kryzysu ekonomicznego, jaki nadciąga nad Polskę. Szef rządu, pytany o plany co do między innymi Centralnego Portu Komunikacyjnego, odpowiada.
W klasycznych impulsach keynesowskich i programach antykryzysowych dzieje się tak, że inwestycje prywatne niestety przygasają w takim kryzysie jak ten. Dlatego w to miejsce wchodzą inwestycje publiczne. Tak działo się w przypadku poprzednich kryzysów i tak będziemy robić również dzisiaj. Dlatego też Centralny Port Komunikacyjny i wiele innych inwestycji będziemy starali się kontynuować i inicjować nowe.
Mateusz Morawiecki zapewnił, że pieniędzy nie zabraknie, a wielkie inwestycje będą generować dodatkowe miejsca pracy.
A my właśnie o tej inwestycji teraz porozmawiamy sobie z moimi gośćmi. Adrian Furgalski, Zespół Doradców Gospodarczych T O R i Paweł Majewicz, ekonomista. Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To zacznijmy od pana Adriana. Centralny Port Komunikacyjny będzie kontynuowany, mówi o tym premier Morawiecki, mówi o tym, że to może być inwestycja, która będzie napędzała gospodarkę na kilka lat. To jest dobra decyzja?
Znaczy ciężko mi komentować, ponieważ to nie jest inwestycja. No, gdybyśmy tam mieli choć pół łopaty wbitej na placu robót, no to moglibyśmy powiedzieć, że jest to walka z kryzysem, ale przecież nawet nie wiemy, gdzie to lotnisko dokładnie będzie zlokalizowane. Nie mamy finansowania tego portu, więc to jest pieśń przyszłości za kilka lat. Natomiast zgadzam się na pewno z tym, że pieniądz publiczny dzisiaj jest najważniejszym pieniądzem na rynku, bo inwestycje prywatne spadają, inwestycje samorządowe będą cięte i tutaj się trzeba skupić na realizacji tych dużych programów drogowego, kolejowego. Premier w ubiegłym tygodniu podpisał wydatkowanie ponad trzech miliardów na drogi samorządowe. To są realne inwestycje, one idą, tam są pieniądze, tam są pracownicy, można ich zobaczyć na placach budów i to jest rzeczywiście najważniejsze, że nikt nie wpadł na taki pomysł jak na przykład we Włoszech, chociaż tam jest oczywiście inna sytuacja epidemiologiczna, nie zdecydował się na zablokowanie tych budów. Dzisiaj ja, kończąc tę pierwszą część, powiem od trzynastej do piętnastej kolejna była taka wideokonferencja z kierownictwem ministerstwa. Są wszyscy przedstawiciele najważniejszych spółek budowlanych, drogowych, kolejowych, raportują problemy i te problemy to nie jest tak, że sobie powiedzą i one Gdzieś tam uciekają. Są nawet takie sytuacje, że w trakcie tego spotkania ten problem jest, ktoś bierze za telefon, dzwoni do odpowiedniego resortu, urzędu wojewódzkiego. Także dzisiaj to, co zgłaszano, to jak najszybciej uruchomić Krajową Izbę Odwoławczą i zwiększyć pracę urzędów, które wydają rozmaite decyzje administracyjne, bo część pracuje na pół gwizdka, część nie pracuje. Natomiast problemów nawet z pracownikami, mimo że część wyjechała na Ukrainę, to nawet takich problemów nie ma w tej chwili.
Pan Furgalski mówi, kiedy przygasają inwestycje prywatne, to powinny wchodzić inwestycje publiczne. No to ja z tym pytaniem do pana Pawła Majewicza. W takim razie ta inwestycja rzeczywiście, chociaż Adrian Furgalski mówi, że to taka inwestycja, która jeszcze się nie do końca rozpoczęła, ona w najbliższych kilku latach będzie napędzała nam gospodarkę, będzie takim kołem zamachowym?
Ja nie wiem, co to są inwestycje publiczne, bo tak naprawdę wiele projektów, czy to gospodarczych, czy tak jak tutaj mamy, mamy plan budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego i wszelkich inwest- innych inwestycji, czy to są inwestycje kolejowe, czy inwestycje w centra handlowe, budują firmy prywatne. Tutaj mamy zauważalny no, jakby brak w ogóle przygotowania do, do, taki, do, do tego typu inwestycji i budżet państwa w mojej ocenie od samego początku w ten sposób komentowałem tę inwestycję, nie wytrzyma tej, nazwijmy się, tutaj się z panem Adrianem zgadzam, w cudzysłowie inwestycji, bo, bo tak naprawdę to nie jest to inwestycja. Inwestycja polega na tym, że wkładamy gdzieś pieniądze i mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, że z tych pieniędzy zarobimy. Ja tylko przypomnę, że na przykład w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku są dwa lotniska. Jedno jest główne na Queensie, lotnisko Kennedy'ego i drugie jest LaGuardia. I szanowni państwo, nikt nie myśli o tym, żeby budować jakiś centralny port lotniczy między Nowym Jorkiem a Waszyngtonem. W tej chwili mamy dwa porty lotnicze wokół stolicy. Jest to port lotniczy w Modlinie, jest to port lotniczy, lotnisko Chopina, które oczywiście możemy dalej, dalej rozbudowywać i to lotnisko, i tam jest jeszcze sporo miejsca na tego typu inwestycje. Więc um, uważam, że ta inwestycja powinna być, no nie powinna w ogóle mieć miejsca, nie powinno się rozpoczynać tej inwestycji i tak jak wiemy, na razie nic w tym zakresie się nie dzieje. Ma być to lotnisko zbudowane trzydzieści siedem kilometrów od Warszawy, siedemdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów od Łodzi, bez żadnych w tej chwili konkretów. Mamy bardzo trudną sytuację ekonomiczną. Już mieliśmy symptomy kryzysu i to nie są tylko i wyłącznie te symptomy kryzysu związane z obecną pandemią, ale na przykład od dwóch kwartałów przed rozpoczęciem pandemii mieliśmy już zauważalne spowolnienie gospodarcze w największej gospodarce europejskiej, czyli gospodarce niemieckiej, a to przekłada się na na wszystkie gospodarki, nie tylko europejskie, ale i gospodarki światowe.
To wiemy, że to się oczywiście przekłada, natomiast ja jeszcze pytanie do pana Furgalskiego w takim razie, czy pan też jest tak krytycznie nastawiony do tego Centralnego Portu Komunikacyjnego, bo z tej poprzedniej wypowiedzi usłyszałam, że nie, że to jednak jest dobry pomysł budowa takiego portu.
Nie, nie, broń Boże, nie powiedziałem nic takiego, bo musiałbym zaprzeczyć wszystkiemu temu, co mówiłem przez ostatnie lata. Natomiast nigdy, to można przecież sobie wrzucić w wyszukiwarkę internetową, pan premier nie powiedział, że to lotnisko będzie budowane za państwowe pieniądze. Tu cały czas miał przyjść jakiś inwestor z Azji i miał to lotnisko wybudować. Więc mówienie, że to jest w tej chwili jakiś, jakaś siła napędowa inwestycji i gospodarki, na pewno nie. Mamy swoje inwestycje i trzeba pilnować, żeby one szły swoim torem. Natomiast jest jedna rzecz, której ja po prostu kompletnie nie rozumiem, bo nikt nie zrezygnuje, znaczy zobaczymy oczywiście, jaka będzie sytuacja, ale w tej chwili na pewno rząd nie zrezygnuje z centralnego portu, on go będzie odsuwał w czasie, bo oczywiście pierwszy samolot to już nie jest dwa tysiące dwudziesty siódmy, tylko pewnie dwa tysiące trzydziesty, ale w tej chwili wydajemy bezsensownie pieniądze na inne lotnisko, mój ulubieniec, lotnisko w Radomiu, nikomu niepotrzebne. Od początku lotnisko widmo, teraz ma to być jeszcze większe lotnisko widmo, gdzie żadna linia lotnicza stamtąd nie chce latać. My, ponieważ się mówi tak, w pomyślnych, przy pomyślnych wiatrach rynek lotniczy będzie się odbudowywał dwa trzy lata. W związku z tym my zyskujemy zapas, jeśli idzie o przepustowość wszystkich lotnisk. Okęcia, Modlina, które kompletnie jest niewykorzystana, a może do pięćdziesięciu milionów pasażerów odprawiać. Więc jeśli idzie o port lotniczy, zanim ten centralny, zanim ten rząd będzie chciał wydać jakiekolwiek większe pieniądze, to poczekajmy i zróbmy nowe dane, patrząc na to, jak wygląda sytuacja w Europie, na świecie, bo spokojnie można ten projekt na pewno na osi czasu przesunąć.
Czy można na osi prze- czasu przesunąć to, tego raczej chyba nie zakładamy, bo premier mówi o tym, że ta inwestycja będzie kontynuowana. Natomiast ja panów chciałam podpytać o co innego. O to, o te inwestycje, które dzisiaj są zakładane, bo premier Mateusz Morawiecki mówi chociażby o tym, że będą kolejne inwestycje, że w ten sposób właśnie inwestowaniem możemy tylko napędzać dzisiaj gospodarkę. I to będzie dotyczyło między innymi kolejnej inwestycji, takiej transformacji energetycznej. Może przełóżmy to na trochę bardziej ludzki język. Ja o to poproszę pana Pawła Majewicza. Co ta transformacja energetyczna ma oznaczać w inwestowaniu?
Premier nie sprecyzował, co ta transformacja energetyczna ma oznaczać, więc jakby możemy się jedynie, jedynie tylko domyślać. Ja myślę, że bardziej tutaj to jest um, takie typowo jakby zagranie no, jakby polityczne, tak, że robimy inwestycje i tak dalej. Tylko pytanie, z czego mamy te inwestycje robić? Samorządy mają w tej chwili ograniczany budżet na utrzymanie. Ja znam kilku burmistrzów i prezydentów miast, gdzie w tych miastach średniej wielkości nawet wyłączane jest światło oświetlające ulice, oświetlające rynek. Po prostu tych pieniędzy nie ma. Wiemy, że w dobie tego kryzysu nie będzie jakichś większych inwestycji. Tak jak wspomniałem, już mieliśmy symptomy wcześniej. Nie liczę na to, że jakieś inwestycje większe powstaną. Z tego względu, że już był zapowi- mieliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku dość spory deficyt budżetowy. Co prawda rząd mówił w międzyczasie, że mamy już jakby równowagę budżetową, ale tak naprawdę to były bardziej zapisy księgowe, aniżeli faktyczne po prostu, po prostu dane. Więc jeżeli faktycznie inwestycje rząd proponuje, czy to, czy to jest rząd obecny, czy to będzie rząd następny, to ja jako ekonomista chciałbym przede wszystkim się dowiedzieć, z czego mają być finansowane te inwestycje, z jakich pieniędzy. Bo słyszymy, że firmy prywatne upadają, nie mają pracowników, gospodarka w tej chwili stoi, to będziemy robili inwestycje publiczne. Co to znaczy inwestycje publiczne? Tutaj w to nie wierzę. Raczej powinniśmy się skupić na tym, że, że powinniśmy oszczędzać wszelkie środki, które, które są możliwe. W tej chwili mamy w kraju no, poprzez interwencję Narodowego Banku Polskiego związaną z koronawirusem dość pogłębiające się zadłużenie. Oczywiście ten mechanizm, który Narodowy Bank Polski w tej chwili stosuje, w cudzysłowie dodrukowywanie pieniądza poprzez skup na rynku wtórnym obligacji banków komercyjnych, to jest to, no jest to dobre posunięcie w tym akurat okresie. I pytanie, skąd mamy mieć pieniądze na kolejne inwestycje? Mnie się wydaje, że powinniśmy bardziej, bardziej po prostu skupić się na oszczędzaniu środków, na pomocy też teraz przedsiębiorcom.
No to pytanie, w jaki sposób... No i właśnie o tej pomocy chciałam porozmawiać.
I na koniec jeszcze...
Tarcza antykryzysowa obejmie dodatkowe środki na cele inwestycji publicznych.
Tak, to
Adrian Furgalski, jak to się przełoży realnie na działanie? W jaki sposób ta tarcza antykryzysowa będzie rzeczywiście no, wspomagać finansowo te inwestycje?
Jeśli idzie o te duże inwestycje, o których ja mówiłem, to one są realizowane przez duże przedsiębiorstwa i właściwie ciężko tam znaleźć jakieś rozwiązania, które by tym przedsiębiorstwom przysługiwały. Natomiast trzeba też powiedzieć prawdę, że one nie zgłaszają problemów związanych na przykład ze swoją płynnością finansową. Kilka tygodni temu rozmawialiśmy i to zostało uruchomione, że na przykład faktury wystawiane są co kilka dni za kolejne prace zrealizowane na budowie drogi, na modernizacji linii kolejowej. Płatności są nawet w ciągu trzech dni, więc no tak żartem firmy mówią, żebyśmy chciały pod tym względem, żeby ta pandemia to dłużej trwała. Czarny taki żart oczywiście, ale finansowo tutaj rzeczywiście ministerstwo chucha na te firmy, choć każda firma, bo przewoźnicy kolejowi są w zdecydowanie gorszej sytuacji, zwraca uwagę na jedno, tylko no tutaj myślę, co ja, minister pewnie infrastruktury też się odbija od drzwi ministra finansów. Wszyscy by chcieli, żeby uwolnić olbrzymie środki, które firmy mają zgromadzone na kontach vatowskich, żeby chociaż można było pensje wypłacać z tych pieniędzy, już nie mówię o innych środkach. Natomiast ja chciałbym, żeby jak najszybciej Polska przeszła wspólnie z Komisją Europejską taką papierologię, która jest zawsze potrzebna między starą perspektywą, która się w tej chwili kończy, a nową, bo oczywiście wszyscy patrzą na Unię Europejską, że nam da pieniądze. No, mieliśmy problem ze wspólnym budżetem, bo wiele krajów się nie zgadzało na swoją składkę, chciało ten budżet obniżyć. Teraz wydaje mi się, że przymusić, nie wiem, Włochy, Francję do tego, żeby to, co ustalono nawet trzy miesiące temu, zechciały wpłacać przez kolejne lata do budżetu unijnego, to będzie bardzo trudno, więc obawiam się, że na inwestycje w kolejnych latach także dużo mniej środków europejskich będziemy mieć. Powinniśmy mieć więc te nasze środki własne, krajowe, no ale tutaj mój przedmówca słusznie powiedział, jak ta sytuacja wygląda, nie za ciekawie.
No rzeczywiście, wczoraj był szczyt Unii Europejskiej, na którym to właśnie miano dyskutować na temat tego, czy te kraje starej Unii zdecydują się w jakiś sposób mocniej wesprzeć te kraje biedniejsze, no ale wyników tych rozmów jeszcze najprawdopodobniej nie poznamy. Ja dziękuję serdecznie moim gościom. Byli nimi Adrian Furgalski, Zespół Doradców Gospodarczych T O R i Paweł Majewicz, ekonomista. W tej części Super News to
Dziękuję.